Witajcie, witajcie. Jeżeli Wam się podoba moja praca, jeżeli Wam się podoba to, co robię, będzie mi bardzo miło, jeżeli wpiszecie mój kod twórcy. Jest on MOntercool. A teraz nie przedłużając, zapraszam na filmik.
Witajcie, witajcie. Dzisiaj to już chyba będzie jeden z ostatnich tych openingów, bo szkoda też to nagrywać, jak lód jest z tego taki sobie. Zostało mi ostatnie 20 sztuk. Znaczy więcej, wiadomo, tam się jeszcze pewnie zbierze. Ale 20 sobie otworzymy, żeby też no, nie robić Bóg wie jak długich filmów z tego tytułu. Brakuje mi tylko teraz do kryształowej księgi kolekcji, więc nie przedłużając, otwieramy. Chciałbym na kryształy właśnie, no legendarne bronie mi są potrzebne generalnie, gdyż no nie chcę fluxa używać, no nie? Ale powiem wam szczerze, jeżeli macie możliwość jak najbardziej, otwierajcie bardzo dużo tych lam. Jak sami widzicie, bardzo dużo ocaleńców leci, więc jest to szansa na to, żeby sobie uzupełnić we własnych oddziałach. O, soczek. A jak nawet nie, to po prostu recykling będziecie mieli i będziecie mieli za darmo, że tak powiem, podręczniki szkoleniowe, tak? Znaczy to wiecie, to nie tylko podręczniki szkoleniowe. O, czachomiotka, coś legendarnego teraz powinno być. Smoczy żar. Piątek 13. Tych to mam jakieś aż zanadto, no. Piątek w sumie 13, więc no. Ostatnio ich bardzo dużo nazbierałem. Jakoś mówię, strasznie mam coś pecha, jeżeli chodzi na... To będzie setne, że tak powiem. No to no, 80 otwarte. Żebym nie mógł sobie uzbierać wszystkiego do księgi kolekcji plus do grania i na kryształy, to jest po prostu śmiechu warte. A event póki co jest bardzo, bardzo nudny. Dawniej zawsze było do wyboru, czy mogłem sobie wybrać z którego eventu, znaczy miałem lamy tak jak były poprzednie z trasy i koszmar lamki były. Można było sobie wybrać, z którego eventu nagle chcecie otworzyć, no nie? Soczek, upiorowiec Ramirez. I to było akurat bardzo, bardzo fajne, no nie? Ktoś miał ochotę, to sobie otwierał starsze lamki, ktoś miał ochotę, otwierał sobie nowe lamki, więc dla mnie to było bardzo, bardzo, bardzo fajne, no nie? Nie wiem, no to a w tym momencie, że tak powiem, jesteśmy udupieni przy jednego typu lam. O, spoko, pierwsza legenda. Jesteśmy udupieni przy jednego rodzaju lam, gdzie tak naprawdę, no jak ktoś naprawdę bardzo dobrze przyfarcił sobie, no to sobie otwiera wszystko, co potrzebuje, bo nie wszyscy zbierają do księgi kolekcji, ale niektórzy, no ja zbieram, no nie?
Naprawdę? Piątek? Zbierają sobie do księgi kolekcji, chcieliby ją uzupełnić. No to to jest mordęga tak na upartego zbierać, no nie? Mam bohaterów mnóstwo, których nie potrzebuję. Lecą jak szaleńcy w tym momencie. Których nie potrzebuję i nie chcę. I kolejny piątek 13, no przecież. No i widzicie, znowu mam tutaj dwóch ocaleńców, możemy sobie ich zrecyklingować i zawsze, że tak powiem, jesteśmy do przodu na podręcznikach szkoleniowych, a podręczniki wam będą potrzebne, żeby sobie właśnie podnosić właśnie bohaterów czy ocaleńców na wyższe levele, czy obrońców. Tego nigdy nie jest za dużo. A w sumie macie za darmo je tym razem, więc o, jakiś wybór. Byle nie bohater. Naprawdę. O, skamerski ninja. <laughs> Uwielbiany. Na 100 lam, żeby takie duplikaty się pojawiały, to aż w głowie się nie mieści. O, bohaterów. No na co mi ci bohaterowie? Mam już ich po 5, po 6, niektórych nawet. Ja to recyklinguję, bo to mi nie jest potrzebne, jedynie miejsce mi zajmują. Włócznia, czachomiotka znowu. Strasznie mało legend leci, z tego co zwróciłem uwagę. Jak naprawdę jak na 4 nowe bronie, wiadomo, pojedyncze tam się trafiły, dwa razy nawet mi się trafiły, ale tak ogólnie tak naprawdę bardzo, bardzo mało ich leci, no nie? Śmietnik kolejny. Same śmietniki tak na upartego. Znowu bohater. O nie, włócznia. Tych mam 5, tych mam 6, wyrównajmy, żeby to było tak samego. No właśnie tak jak mówię, no szkoda mi jest do księgi. O! No już jest jeden legendarny i jak komuś na przykład będzie brakowało w oddziale, zawsze sobie może uzupełnić go, no nie? Więc w sumie jest to darmowe, no nie? Wystarczy grać. Czaszkownik. Po co mi ci bohaterowie? Jedną brońkę dostałem legendarną? Wow, szaleństwo. Dużo epickich, to jest strasznie, strasznie kosztowny później biznes bawić się we Fluxa. Piątek 13 kolejny. Więc jako tako powiem szczerze, że nie wiem, no sami powiedzcie, napiszcie w komentarzu, jak tam u was z dropem tego wszystkiego, bo dla mnie to póki co to jest jakaś tam tragedia. Brońkę do wyboru. No, bohaterów, na co mi ci bohaterowie?
Z samych bohaterów też bardzo dużo w sumie leci. No i teraz tak, że tak powiem, napiszcie w komentarzu, czy wy dostaliście wszystko, co chcieliście, czy też macie jakiś problem ze zdobyciem, jak wasze dynietnice, czy wam się tak samo udało? Czy wam się udało zebrać tych wszystkich? Czy już nie? No i zobaczcie, na całość. Naprawdę jedna brońka na 20 lam otwartych, jedna broń. I reszta to śmieci tak naprawdę, no nie? I tak generalnie jest to 7 legend. Mało tego strasznie poleciało. No i wszystko, że tak powiem. No i tych na przykład, tak jak tutaj będziecie mieli. Powiedzmy sobie to bo ja wszystkich epickich od razu, że tak powiem. Powiedzmy sobie, zrecyklingujemy tych samych ocaleńców. Samych ocaleńców sobie odprawimy, których nie będziemy potrzebowali. Samych epickich odprawimy sobie. Gdzieś jeszcze są? Tu są, tu są. Tu jest. Tu jest. Tutaj, tutaj. Czachomiotka, czachomiotka. I teraz gotowe. I patrzcie się. Z 20 sztuk mamy 96 sztuk podręczników. Wiadomo, jakiś tam pedocaleńca. Jest to całkiem sporo, pozwoli wam podnieść kilku bohaterów do góry. Cóż tutaj, że tak powiem, rzec. No, kicha jakich mały. Dobra, to przynajmniej wiem, że mam. Tutaj mam już chyba brońki wszystkie. Brońki są chyba wszystkie. Z karabinów. Zuki. Tragedia. Generalnie. Patrzcie się, normalnie z eventów to tego wylatuje po naprawdę wielkich ilościach. Jak nawet się cokolwiek robi, patrzcie się, Smocze Furie jak otwierałem, jak było, tego pełno wyskakiwało. A na ten event jest jakiś taki, jak dla mnie on jest felerny, patrzcie się tutaj, to wszystko, to wypadało tego naprawdę w ilościach masakrycznych, a ten event jest jakiś taki strasznie słaby, jeżeli chodzi o legendarne. Wiadomo, no, jak ktoś będzie potrzebował, to sobie fluxem podniesie, tak? To nie jest jakiś tam ogromny problem z tego tytułu. No ale fajnie by było sobie na 100 lam otwartych wpakować sobie wszystko do księgi kolekcji bez używania fluxa. No 100 lam to też nie jest mało otwartych lam, no nie?
No i to jest tyle. Generalnie no, trzeba będzie fluxami wszystkiego popodnosić trochę, bo że tak powiem, no wygląda to tragicznie w tym momencie. Na tyle lamp, że tak powiem, nie wypadło taka ilość konkretna. Tego mam wszystko porobione w księgach kolekcji, nawet na kryształ i jeszcze mi tyle tego wszystkiego pozostawało. A tutaj to jakaś po prostu masakra jest z tymi broniami. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, jak tam jest u was, czy wam się tak samo udało, czy jesteście zadowoleni. A ja się z wami żegnam. Cześć, cześć, cześć.